Czy wiecie, że pierwsze memy powstały w hołdzie chomikowi, a bawią nas już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i cały czas pojawiają się nowi bohaterowie? Dominika Gorgorsz, zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu P C Formatu na YouTubie. Kiedyś to było, już teraz zapraszam do subskrypcji i do pozostawienia łapki w górze. A historia memów zaczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wtedy kanadyjska studentka historii sztuki postanowiła wziąć udział w konkursie na stronę, która wygeneruje największy ruch w sieci. Stworzyła stronę The Hampster Dance, na której zainspirowała się właśnie swoim chomikiem. Na stronie pojawiły się gify przedstawiające gryzonie tańczące do przyspieszonej piosenki Whistle Stop Rogera Millera, napisanej dla kreskówki Disneya w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Witryna była promowana głównie przez maile, wspominana była na pierwszych blogach, pojawiła się nawet na naklejkach na zderzakach i nawet wykorzystano ten motyw w reklamach. Myślę, że ta studentka historii sztuki nie spodziewała się, że udział w tym konkursie sprawi, że na dobre zapisze się także w historii kultury. Mimo iż każdy posługuje się tym słowem mem, ale co ono oznacza? Okazuje się, że powstało ono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Źródło tego słowa pochodzi z języka greckiego. Mimema oznacza naśladownictwo i właśnie to słowo wykorzystał Richard Dawkins w swojej słynnej książce Samolubny gen. Dla brytyjskiego naukowca memy są jednostkami przekazu kulturowego, czyli krótko mówiąc to sposób na przekazywanie społecznych idei z pokolenia na pokolenie. Dawkins skrócił słowo mimema, tak by rymowało się z genem. Mem, gen. W ten sposób chciał pokazać, że z pokolenia na pokolenie przekazujemy sobie tak naprawdę pewne treści kulturowe. I tak zaczęła się historia memów. Co ciekawe, właśnie w przypadku tych pierwszych memów potrafimy wskazać, kto jest ich autorem, kiedy one powstały i też dlaczego. Te nowe memy bardzo szybko powstają, ale też znikają pod natłokiem kolejnych obrazków, które krążą w internecie. A kolejnym takim słynnym memem jest tak zwany Dancing Baby. To taki bobas, który ma przewiniętą szarfę wokół bioder i tańczy do muzyki. Ten mem pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i był stworzony po to, żeby pokazać możliwości oprogramowania do tworzenia animacji trzy D. Taką popularność zyskał, że w latach dziewięćdziesiątych wykorzystano go w serialu Ally McBeal, ale także w serialu Simpsonowie.
A czy kojarzycie Filozoraptora? To dinozaur, który w zamyśle z pazurem pod brodą zadaje filozoficzne pytania na każdy temat. I tutaj także znam jego historię. W dwa tysiące ósmym roku wtedy Sam Smith postanowił przygotować projekt grafiki na koszulkę do sprzedaży w sklepie internetowym. Okazało się, że ten projekt zyskał taką popularność, że wypromował nie tylko sklep, ale również samego dinozaura Filozoraptora. A czy kojarzycie zgryźliwego kota? Tutaj także znam autorkę tego zdjęcia, bo to jest zdjęcie autentycznego kota. Jest Tabata Bandas z Arizony, która zamieściła zdjęcie swojego mruczka w internecie. Internauci pokochali to zdjęcie i teraz także wykorzystywane jest do memów. A jeżeli mowa o kotach, no to właśnie koty bardzo często są bohaterami memów. Nawet w encyklopedii memów mamy specjalną kategorię poświęconą kotom w memach. A czy kojarzycie taką rysunkową twarz płaczącego ze śmiechu mężczyzny? To również narysowana twarz japońskiego koszykarza. Okazuje się, że ten sportowiec popłakał się ze śmiechu w trakcie wywiadu. Zdjęcie zamieszczono w dwa tysiące dziesiątym roku na Reddicie. Oczywiście szybko skomentowano to zdjęcie, a podpis Bitch Please to po prostu zasługa jednego z komentujących internautów. Również mamy się czym pochwalić w Polsce, jeżeli chodzi o memy. Kojarzycie pana Andrzeja? Ten mem miał swoją premierę w dwa tysiące dziesiątym roku. Anonimowy twórca mema poddał przeróbce przypadkowe zdjęcie, które znalazł w internecie. Wykorzystał to zdjęcie do tego, żeby pokazać, jak wygląda statystyczny Polak. Od tego czasu memy z panem Andrzejem mają na celu wyśmiewanie polskich stereotypów. A pan Andrzej to pan Janusz, policjant, który niestety nie był zbyt zadowolony ze swojej popularności w internecie. Niestety musiał skorzystać z terapii u psychologa, no i także zmienił wykonywane stanowisko w policji. Polskie memy z kobietami w rolach głównych to także zasługa Marty Frej, feministki i malarki. To właśnie poprzez memy komentuje sytuację społeczną kobiet w Polsce. Autorem popularnych memów jest także nauczyciel, anglista, który ukrywa się pod nazwą swojego projektu Sztuczne Fiołki. Wykorzystuje znane obrazy do tego, żeby komentować polską rzeczywistość. Do tych obrazów zamieszcza różne ciekawe, śmieszne także podpisy, komentarze, w ten sposób reagując na to, co obecnie dzieje się w Polsce. I na koniec ciekawostka. Redakcja B B C dotarła do memów już z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Wtedy na łamach magazynu satyrycznego ukazały się dwa obrazki. Na jednym elegancki dżentelmen z napisem Jak się czuję. Drugi obrazek podpisany był Jak naprawdę wyglądam. Chyba nie muszę tłumaczyć, jak wyglądał właśnie ten mężczyzna na tym drugim rysunku. Ja już dziękuję za uwagę, a jeżeli macie jakiś pomysł na kolejny interesujący odcinek, możecie się z nami skontaktować. Zachęcam do pozostawienia łapki w górze, do subskrypcji. Dominika Gorgorsz, do zobaczenia.